Ja też jestem żołnierzem wyklętym i każdy, kto chce iść za Chrystusem, będzie żołnierzem wyklętym przez ten świat zepsuty, który należy do diabła. Kiedy kusił diabeł Chrystusa po jego 40-dniowym poście, to mówił jemu, że świat należy do diabła, żeby Chrystus się pokłonił diabłu. Kto poszedł za złotem, za bogactwem, to on będzie zawsze chodził krętymi drogami. Ciężko mi się odnieść do tego, co Pan mówi o tych górkach, tam o tych poległych, bo ja nie znam się na tych rzeczy, dlatego nie będę do tego się odnosił. Ale to, że modlić się trzeba za każdą zaginioną duszę, nawet wydaje się wbrew nadziei, to trzeba robić. To trzeba robić. A Żydzi nieraz wybiórczo zrobili jedwabne, żeby tutaj Polaków niszczyć, że oni winni, zabójcy, faszystowcy, a to po prostu jest w trendzie takim polityczno-poprawnym, ażeby wyciągać ostatnie pieniądze z was. A nie ma was komu bronić, nie ma tych poważnych i wielkich ludzi do tego, żeby po waszej stronie stać, nie ma polityków, którzy was bronili, no i nie ma księży i biskupów, którzy by też stali po waszej stronie. Dlatego jest taka sytuacja w Polsce, jaka jest. Ja ją nie zmienię. Jeżeli Polacy się nie zmienią mocno sami w sobie, jeżeli nie nastąpi kontrrewolucja duchowno, cielesna w naszych duszach, mózgach i sercach, to my nic nie zmienimy na tym świecie, a jeszcze staniemy się gorsi, jak jesteśmy.
A co ksiądz sądzi o księżach wyklętych? Bo ksiądz jest na liście księży wyklętych.
No teraz już nie możemy wszystkiego, bo to ja tutaj nie wiadomo.
A teraz pytanie. Ksiądz jest na liście księży wyklętych razem z ojcem na przykład Augustynem Polanowskim. Co ksiądz sądzi o tym? Bo obecnie widzę, że są prześladowania również księży w tym względzie.
No, Chrystus tak mówi, kto chce żyć w prawdzie, będzie cierpiał, a prawda nas wyzwoli. Ale kto wytrwa do końca, zbawiony będzie. No co mnie obchodzą ich prześladowania, jeżeli mój mistrz, Jezus Chrystus, poszedł na krzyż, a mnie jeszcze na krzyż nikt nie prowadził. Na ukrzyżowanie nikt mnie jeszcze nie poprowadził. A kto chce się opierać złu, to musi cierpieć, nawet od swoich najbliższych, cierpi w domu swoim. To jest normalne, a to co na czarnym liście, ja się cieszę nawet, że ja tam jestem. Nawet bałem się, że może mnie tam nie zauważył. A jak zauważyli, to jest pięknie.
Jeszcze takie pytanie.
Ja tylko dopowiem, bo to chodzi o to pismo episkopatu, które oni zamieścili tam na stronie episkopatu, to jak to pismo się pojawiło, to do mnie dziesiątki ludzi dzwoniło i mówiło: gratulujemy panu, że pan razem z księdzem arcybiskupem na tej samej liście. Także to czysta przyjemność.
Mnie też te pobożniejsi ludzie mnie też tak samo mówili, gratulujemy, że tam się znajdujesz, że nie na innej liście. Proszę bardzo.
Tam pani do...
Biskupa, chciałabym tylko pytanie zadać. Jak się by ksiądz arcybiskup odniósł na temat rycerzy Kolumba włażą jak ta stonka do tych wszystkich kościołów. Proszę księdza biskupa, to jest masakra i plaga. I teraz podobno i ja znam ich od podszewki, bo miałam szansę ich poznać w Kanadzie.
I prawda jeszcze nie wyszła.
I dlatego widzę, że tu już teraz zalewa jest, już po prostu zalewają kościoły i nawet traktowani są jako przyjaźni i przyjaciele kościołów, a to jest w ogóle, to jest bezczelna, bezczelna obłuda i
Przyjaciele Kościoła.
Jest takie przysłowie.
oszustwo.
Panie Boże, zbaw mnie od moich przyjaciół, a ja od wrogów sam się będę zbawiał. Nie daj Boże takich przyjaciół, który jest gorszy jak wrogowie.
No mój Boże.
Bo kiedyś wroga widziało się, i jak to się mówi, po twarzy i po rozmowie, a teraz coś takiego mówi i nikt nie wie, co to jest. Tylko ten, który się trzyma Pana Boga, od razu widzi, co to jest. Jak prawdziwy lekarz, to nawet nie badając człowieka, widzi, jak on wszedł, nawet po twarzy może rozpoznać, jakimi chorobami ten choruje. A jeżeli ksiądz jest, powiedzmy, tak samo prawdziwy, to on od razu widzi, kto jest kto. A jak oni chcą zachować w kościele, bo te Kolumba to oni tam bogaci ludzie i tak dalej, a tam, gdzie dzisiaj jest pieniędzy, to tam Chrystusa Jezusa może nie być. I raczej nie ma.
Ale w kościołach oni zalewają kościoły.
No już ja myślę, że tego wystarczy, ja nie mogę za każdego Kolumba odpowiedzieć, bo to tak jak tu się widzicie, że to nie jest tak.
Nie tylko oni.
Znaczy nie trzeba z tym, ta panienka taka tutaj.
Pani, tak.
No.
To ja tak szybciutko, nie wiem, czy to pytanie już padło do księdza arcybiskupa. Chciałabym zadać pytanie, bo obiega taka informacja, wszystkie media, że biskupi polscy zostali wezwani do Watykanu na jesień. Nie wiem, to wrzesień ma chyba być.
Ad limina apostolorum.
I ja bym właśnie chciała zapytać, czy jak ksiądz arcybiskup myśli, czy to chodzi o naszą tradycję katolicką? Czy to będzie wyrzucenie nas oficjalne z kościołów? Bo i tak już teraz mamy ciężko, bo walczymy właśnie o Jasną Górę i nie możemy się doczekać, żeby nas wpuścili z krucjatą różańcową w intencji ojczyzny. I piszemy skargi, próbujemy coś robić, ale to jest walka nierówna, bo nasz głos jest niesłyszalny albo słabo słyszalny. A teraz w kontekście właśnie tych wydarzeń, które przychodzą na Kościół katolicki, chcemy jako tradycjonaliści zapytać, co ksiądz arcybiskup na ten temat, bo no chyba zostaniemy oficjalnie wyrzuceni z kościoła naszego, bo świątynie są nasze.
Oczywiście.
I jesteśmy spadkobiercami i Jasnej Góry, i wszystkich kościołów, które są w Polsce. Bo najpierw była tradycja katolicka, a dopiero później Novus Ordo, według mnie sekta judeoprotestancka.
No teraz ja rozumiem, tam już więcej może dam.
Bo to napiszemy książki tutaj od razu. Pięknie powiedziała, żeby książki nie napisać, preludia już jest napisana, pięknie. Ja tak powiem, że każdy episkopat, biskupi każdego kraju, gdzie jest Kościół katolicki, raz na 5 lat przyjeżdżają do Watykanu, ażeby spotkać się z dykasteriami watykańskimi, no i tam jakieś dać sprawozdania, co, jak się robi, jakie sprawy, porozmawiać z tymi, od których zależy, powiedzmy, jakiś kierunek Kościoła na te czasy, w których się znajdujemy. A ja też czytałem to na Onecie, to taka panika od razu, że ludziom pokazać biskupi w pilnym tempie wezwanie do Watykanu na dywanik. To nie jest, to jest kłamstwo totalne, bo te biskupi, które teraz jest wezwanie, to już przeszło 7,5 lat. Znaczy 2,5 lata spóźniony. To nie jest pilny temp, a to jest normalny temp, który jest wezwanie. Inna sytuacja, dlaczego wezwanie? Wszystko może być. Może Kościół katolicki w Polsce troszkę się opóźnia, powiedzmy, z protestantyzacją Kościoła. Może, ja też mogę podejrzewać, że taka sytuacja może być. Ale co nam w tym robić? A nie trzymać się Chrystusa. Przyjdzie pora, kiedy to diabelstwo nabierze tyle mocy, i że jednak musi wkroczyć Chrystus, wtedy będzie wszystko załatwione. Przyjdzie Pan, który powie, wystarczy tutaj ciemierzyć mój lud i do widzenia, wszystko się zakończy. Czy nam trzeba panikować? Absolutnie nie. Trzeba żyć dalej w tym rytmie, w jakim żyjemy. Spokojnie, spokojno jeść, gotować sobie tam, spokojnie się pomodlić. Da. I cieszyć się życiem, a nie prosto panikować. Niech oni panikują, bo ich czeka piekło, a nas piekło nie czeka. My jesteśmy oddani Bogu i do widzenia. To na tym to polega. A kiedy my zaczynamy, oni nas próbują w depresję wprowadzić, zapędzić węgiel, a my w róg.
Róg.
Że my jesteśmy nikim, nas mało jest. A nieważne, mało nas jest czy nie. Nas mało, no my w telniaszkach, mówili matrosy na flocie, da, takie mieli koszuli takie czarno-białe, takie jak zebry, nie? Oni mówili, nas mało, no my w telniaszkach, w gimnastiorkach, takie, ale to podkoszulka taka. Oni byli mocni chłopaki, walczyli, wiedzieli o co. Tak samo nas mało, ale z nami Bóg. Wieczny, w którego jest zbawienie, którego jest zmartwychwstanie. A on jest diablem, u niego nie ma ani zmartwychwstania, ani zbawienia. To gdzie oni idą? Czego nam panikować? Niech oni panikują. A oni na nas najeżdżają tak mocno, żeby my jeszcze spanikowali resztę. Spokojnie. Jest, upadło, Bóg polał i dla wszystkich leniwych ogrody jest polane i pomidory rosną. I koniec. No, i super, tak powinno być. A to specjalnie diabeł strachu napędza. Strachu trzeba, prędzej, prędzej, my wszystkie idziemy. A gdzie idziemy, nie wiemy gdzie. A to sąsiadka poszła, ona mnie wmówiła. No to trzeba myśleć samemu, nie o sąsiadce. Nie, jej dali trutki, ona wypiła trutki i ona mnie rekomenduje, że to jej dobrze jest. Jutro umrze i ja pojutrze. No to po co mi ta trutka? Może trzeba pić takie normalne, klasyczne. Z lasu, jakieś liścia, pokrzywy tam. Język poparzyć sobie troszkę, żeby mniej gadać, nie? Bo może lepiej. Nawet. Tak co nie bać się tego wszystkiego. Tradycja oczywiście oni chcą ją zniszczyć, to prawda jest. Nie ma dwóch zdań, ale wtedy księża prawdziwi będą uciekać z tych wszystkich świątyń, a oni chcą świątynię, te protestanci, LGBT-owcy chcą świątynię przejąć. Zobaczcie, kiedy Bergoglio tam powiedział po 8 latach swojego pontyfikatu, że nie wolno w Niemczech błogosławić pary małżeńskie, to małżeństwo, to po prostu nawet słów nie ma, trzeba brać widła i tam gadać inaczej. I że nie wolno błogosławić, to w 500 kościołach w Austrii księża wywiesili flagi tęczowe i zapraszają tych tęczowych do kościoła. A te kościoły kto budował? Te kościoły budowali katolicy. Jak oni tęczowe, niech sobie wybudują swoje kościoły. Jeżeli biskupi mają lawendowe kurii, to niech wybudują sobie gdzieś tam na stepie, gdziekolwiek swoje tam posiadłości, a to wszystko zostawi katolikom. Bo to katoliki budowali. I utrzymywali to wszystko przez szereg lat. Na tym to polega. Nie panikować, panie. Jesteś piękna, mądra, nie panikować. I oni nas nie słuchają, co robić. Wtedy my widzimy, z kim mamy do czynienia. Bo kiedy wszystkie tak pięknie uśmiechamy się, jeżeli w sklepie jest dużo towarów, nie? To wszystkie jesteśmy tak, wózki te wozimy tak pokojowo. A jeżeli widzimy, że tego towaru staje się mniej, to te wózki prędzej biegają po sklepie, nie? Żeby zdążyć jeszcze coś wziąć, nie? I tych czarnych piątków, tak jak w Stanach Zjednoczonych, gdzieś na świecie, to będzie coraz więcej i więcej. Dlatego żywność miejcie w domu, a nie w sklepie. Bo w sklepie to nie wasze, a w domu to wasze. Zapałki jak macie w domu, to wasze. Prąd nie wasz, bo to należy do jakiegoś tego pana, który tam może wycisnąć. A świeczka w domu to jest wasza. Kapujecie, nie? Studnia na waszym tam gdzieś miejscu to wasza. A w rurkach tam to nie wasze. Ciepła woda to tak, kiedy podgrzeli gdzieśkolwiek na drzewach, to jest wasza. A to, co wam dali, jutro wyłączy, wtedy zimna woda. I włosy takie będą tak stać, jeden tędy, drugi siędy. Jeden na siewer, drugi na inne miejsce. Tak to nie panikować. Bo jak spanikujemy, to wtedy będziemy najbiedniejsi ludzie, a oni będą się tam nad nami jeszcze tam nasmiewać się i tak dalej. Nie bójmy się tego. Chrystus mówi, nie bój się, trzódko mała. Spodobało się Panu niebo i ziemi dać sobie zbawienie. Na tym to polega. Napiszcie sobie gdzieś tak na wejściowych drzwiach, tam na biurku, podstawić, co się zdarzyło, panikuje. O tak, tam Chrystus mówi. A diabeł napędza strachu, bo on nie ma wieczności i on nie może nic zmienić już. I wciąga tych, które jemu należą, a przez nich wciąga i nas, naiwnych albo panikujących. Zrozumiało, nie? Proszę bardzo.